Siemanko, ja nazywam się Dominik i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pracy kierowcy zawodowego ciężarówki. Zobaczymy sobie ciężarówkę z bliska, przejedziemy się nią oczywiście na fotelu pasażera, bo ja jeszcze nie mam prawa jazdy kategorii C plus E albo samo C, ale mam właśnie w planach je zrobić, bo to jest właśnie moje marzenie, żeby zostać właśnie kierowcą zawodowym. Także dzisiaj sobie porozmawiamy o tej pracy z taką osobą, która się tym zajmuje. Także jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo jak jest dużo łapek w górę, to YouTube pozycjonuje te filmy wyżej, mają więcej wyświetleń, a to z kolei motywuje mnie do nagrywania kolejnych dla Was. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami, będziecie dostawali powiadomienia, jak tylko nowy odcinek pojawi się na kanale. Także co, zapraszam na nowy odcinek.
Ogólnie jest to zestaw typu chłodnia, czyli można nim przewozić materiały, które przechowuje się w chłodnej temperaturze. Mamy tutaj specjalny kompresor tam z przodu między właśnie naczepą a ciągnikiem siodłowym, który utrzymuje nam zadaną temperaturę. Tutaj mamy windę, która ułatwia nam rozładowywanie i załadowywanie towarów do chłodni. I tak to właśnie tutaj wygląda. Powiem wam, że pierwszy raz jechałem w życiu ciężarówką i bardzo mi się podobało. Byłem taki zadowolony, taki ucieszony. Marzy mi się taka praca, ale mówię, prawo jazdy aktualnie kosztuje 10 tysięcy. Także pomału będę sobie zbierał i może w przyszłości zobaczycie mnie za kółkiem takiego wozu. I teraz porozmawiamy sobie na temat systemów pracy. W pracy kierowcy zawodowego jest kilka rodzajów systemów. Na przykład 2 na 1, czyli 2 tygodnie jesteś w trasie, tydzień odpoczywasz. Są też na przykład 3 na 1, 3 tygodnie jesteś w trasie i jeden tydzień odpoczywasz. No i taki najcięższy moim zdaniem to 4 tygodnie jesteś w trasie i jeden tydzień odpoczywasz. Zarobki kierowcy wahają się różnie. To zależy też od firmy, od miejsc, do których jeździ, czy jeździ tylko na przykład po kraju, czy jest to kierowca międzynarodowy. Takie widełki to moim zdaniem tak od 6 tysięcy do mniej więcej 10 tysięcy złotych.
Więc takie są widełki, jeśli chodzi o zarobki. No i co? Kierowcy używają oczywiście tachografu. Jest to obowiązkowy sprzęt w każdym samochodzie ciężarowym. Mają do tego specjalne karty, które wkładają zawsze przy rozpoczęciu pracy, a także wyciągają przy zakończeniu. Znaczy no nie zawsze, jak jeżdżą tym autem cały czas i nikt więcej nim nie jeździ, no to oczywiście czasami tego nie robią. Przy rozpoczęciu czasu pracy zawsze sobie na tachografie wpisują aktualną godzinę rozpoczęcia. Znaczy ona im się sama wyświetla automatycznie. Wybierają kraj rozpoczęcia, na przykład powiedzmy Polska. No i teraz według nowych przepisów, jak przekroczą jakąś granicę, na przykład z Czechami, to mają obowiązek zatrzymać się na najbliższym możliwym miejscu postoju i jeszcze raz tak jakby rozpocząć pracę, ale w innym kraju. Wybrać po prostu kraj, na przykład powiedzmy Czechy. No i jadą dalej. Kierowca ogólnie jeździ po 9 godzin. Po 4,5 godzinach ma obowiązkową 45-minutową przerwę. No i później jeździ kolejne 45 minut. No i w ciągu dnia może tak jechać 9 godzin. Później robi przerwę albo 9 godzin, albo 11, o ile się nie mylę. No i później jedzie kolejny dzień, nie? No i oczywiście jak jest weekend, to kierowca robi 48-godzinną przerwę. Znaczy to jest nie zawsze, bo zależy też jakim autem jeździ. Jak na przykład jeździ chłodnią, czyli tam powiedzmy z jedzeniem, które się szybko psuje, no to te auta mają też inne przepisy, inaczej się to tam ustala. Tak samo chyba jest z paliwami, ale tego nie jestem pewny. Dlatego wam o tym nie powiem. No i tak to właśnie mniej więcej wygląda. Tutaj właśnie jeśli chodzi o dostawcę towaru do sieci marketów Dino, no to kierowcy głównie jeżdżą w nocy. Znaczy wyjeżdżają w nocy powiedzmy. No i przyjeżdżają tak jak teraz mamy godzinę 19 i właśnie mój tutaj znajomy Pan, którego poznałem właśnie w pracy, który zgodził się właśnie, żebym nagrał taki odcinek. Właśnie z tego miejsca chciałbym mu też podziękować za możliwość takiego nagrania odcinka, za spełnienie marzeń, bo zawsze pragnąłem przejechać się właśnie takim samochodem. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić prawo jazdy i kiedyś będę jeździł takimi samochodami. Oczywiście w trasy międzynarodowe, bo to jest moim marzeniem pojechać na przykład do Hiszpanii gdzieś w trasę, do Portugalii, do takich ciepłych krajów, do Francji. No bo Niemcy to wiadomo, to jest taki obowiązkowy kraj, można powiedzieć. Większość kierowców od Niemczech zaczyna. No ale też właśnie w Niemczech też się czasami ciężko jeździ, no bo są często korki na autostradach. Dużo wypadków, godziny szczytów przy miastach. No i tak to wygląda. Kierowca oczywiście śpi w samochodzie, na łóżku, które mogliście widzieć. Bo czasami jest tak właśnie, że jeżeli jest ubezpieczenie, to auto jest z towarem ubezpieczone tylko wtedy, jeżeli kierowca jest w samochodzie. Nie zawsze tak jest, są też chyba inne rodzaje ubezpieczeń, ale tego nie jestem pewny, dlatego na 100% wam nie mogę powiedzieć. Ale właśnie często słyszę, że jest właśnie takie ubezpieczenie, że kierowca musi być w samochodzie, żeby to ubezpieczenie działało. Kierowcy śpią w wyznaczonych miejscach, wybierają je sobie sami albo też znajdują je im spedytorzy. Najczęściej są to parkingi przy stacjach benzynowych, w Niemczech tak zwane autohofy. To są takie duże parkingi specjalne dla ciężarówek, oczywiście płatne w Niemczech. Kierowca może też się zdecydować na pozostawienie pojazdu i oczywiście spanie w nim w parkingach zamkniętych, płatnych. Można je opłacać przez na przykład aplikację albo samemu w biurze tych parkingów. Na takich parkingach zawsze jest bezpieczniej, bo są one ogrodzone, zamknięte, często jest na nich monitoring. Dlatego właśnie kierowcy je wybierają, bo czują się tam bezpiecznie, tak? No i chyba odpowiedziałem wam już na wszystkie pytania. Powiedziałem wam to, ile wiem. Także jeżeli taki odcinek wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo to motywuje mnie do nagrywania kolejnych filmów dla was. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Będziecie dostawali powiadomienia, jak tylko nowy odcinek pojawi się na kanale. Jeszcze raz z tego miejsca chciałbym podziękować panu, z którym nagrałem ten odcinek. Także dziękuję bardzo za możliwość nagrania takiego odcinka. No i co, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.